Oko? Mam włożyć oko? Oj, powolutku. Proszę. Oj. Oj. Nie chcę się trzymać. Czekaj, ja spróbuję na tą stronę. Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym filmie opowiem Wam, może razem Wam opowiemy, zobaczymy. Opowiem <laughs> Wam o tym, coś, chodź tu pokaż się, jak wyglądasz. <laughs> Jaka babuśka moja! Taka mała służka, co? Opowiemy Wam dzisiaj o rzeczach, które nam się sprawdziły praktycznie od pierwszego dnia, kiedy się urodził mały, które bardzo serdecznie Wam z całego serca polecam. I zacznę może od tych właśnie, które służyły nam od pierwszego dnia. I jest na przykład między innymi monitor małego i tutaj niekoniecznie chodzi o ten model, chociaż my jesteśmy z niego ogromnie zadowoleni. Przesuń się, chodź tutaj! Jest to monitor firmy Tommee Tippee i ten ma wbudowaną kamerę, która działa też na podczerwień. I ten monitor w zestawie też miał taką specjalną plastikową matę, która układa się pod materac dziecka, która detektor ruchu. I ona była bardzo wrażliwa i zaczęła właśnie alarmować nas, że coś się dzieje złego z małym, chociaż tak się wcale nie stało. Dlatego my nie korzystaliśmy z niej zbyt często, z tego względu, że jest po prostu, była zbyt wrażliwa. A mały jak był mniejszy, po prostu spał bez ruchu. I ja i tak zawsze przed nim czuwałam, bo przez pierwsze miesiące mały spał razem z nami w sypialni. Dlatego nie potrzebowaliśmy tej maty, ale mówię Wam o tym, że też jest i moim zdaniem jest to zakup konieczny, szczególnie jeżeli ktoś ma troszeczkę większe mieszkanie. Chociaż mówiłam Wam o tym też kiedyś, że przecież my dużego mieszkania wcześniej nie mieliśmy i naprawdę nie było słychać, co się dzieje w sypialni, a my byliśmy w pokoju kilka metrów dalej. Kolejna rzecz, o której Wam dzisiaj chcę powiedzieć i chyba nigdy nie wspominałam o tym, jest łóżeczko Jamesa z firmy Stokke. I na początku ja byłam bardzo przeciwna jego zakupowi, bo zupełnie wydawało mi się zbędnym gadżetem, ale teraz z perspektywy czasu jestem z niego bardzo zadowolona. Z tego względu, że my kupiliśmy zestaw, który od początku zaczynał się od takiego małego łóżka, który miał baldachim, który po prostu wyglądał cudownie, wyglądał na kołysce. Bardzo podoba mi się to, bo ma kółka, można go przenosić spokojnie z pokoju do pokoju. Jest bardzo solidnie wykonany. I małemu chyba się w nim dobrze śpi, chociaż to nie jest tylko i wyłącznie pewnie zasługa łóżka, ale też materaca i innych czynników, ale generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni z tego łóżka i bardzo się cieszę, że go mieliśmy. Tutaj. <laughs> Tak. James chyba mówi po turecku. Taka, taka, taka. To łóżko jeszcze ma kilka elementów i podobno może nam się przydać nawet do 10 czy do 11 roku życia, już nawet nie pamiętam, w zależności od tego, jak duże <laughs> będzie jest wasze dziecko.
<coughs> Tak? Łóżko zawiera jeszcze dodatkowe elementy, których my jeszcze nie używaliśmy, z tego względu, że one, jeżeli je zamontujemy, to sprawimy, że łóżko będzie jeszcze większe niż jest w tym momencie, co oznacza, że James może użytkować go przez kolejne kilka lat. Nie wiem, czy będzie chciał, ale zobaczymy. Przedni ten panel też się tutaj wyjmuje, z tego względu, żeby mały miał dostęp do łóżka, będzie mógł w przyszłości wychodzić z niego sam, jeżeli będzie miał taką ochotę. Bardzo podobają mi się meble generalnie tej firmy ze względu na ich funkcjonalność, na bardzo dobrze przemyślany wzór, design, za to, że ma kółka, te kółka może zdjąć, spokojnie mieści się łóżeczko w drzwiach, w ramie drzwi, dlatego my przenosiliśmy się, kiedy mały na przykład źle się czuje. Bardzo często zabieramy go z powrotem do swojej sypialni, żeby przy nim czuwać. Czekajcie, ja tutaj mam mu grę włączam. I używamy go od pierwszego dnia życia małego i naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni, że zdecydowaliśmy na ten zakup. Wadą produktów Stokke, bo ja mam ich kilka w domu, niestety jest ich cena, ale będziecie dbać o te meble, a to nie jest zbyt trudne. To po okresie ich użytkowania bardzo prawdopodobne jest to, że będziecie mogli je komuś odsprzedać i odzyskać część swoich pieniędzy, znaczną część pieniędzy. I wiemy, że tak nie dzieje się na przykład w przypadku innych mebli kupionych w innym sklepie, z tego względu, że one po prostu nie mają takiej trwałości jak właśnie te. Z tej firmy mamy też przewijak i niestety kupiliśmy go trochę późno, dopiero kiedyś tutaj przeprowadziliśmy i już nie korzystamy za bardzo z tej funkcji przewijania, z tego względu, że robimy to zazwyczaj w sypialni albo nawet i na podłodze, gdzie popadnie. Ale teraz jest to miejsce, właśnie patrzę też na przewijak, w którym trzymamy rzeczy małego i bardzo też funkcjonalny, ma z boku powieszone szufladki, ja tam trzymuję jego rajstopki, skarpety, bandamy itp. itd. Z firmy Stokke mamy jeszcze krzesełko do karmienia, o którym Wam też mówiłam już kilka razy i jestem z niego niesamowicie zadowolona. Wszystkim naprawdę serdecznie polecam. Jest też po raz kolejny funkcjonalny, bardzo wygodny, łatwo się go czyści, nie zajmuje dużo miejsca, co moim zdaniem jest ogromną zaletą. Ładnie wygląda po raz kolejny i jest naprawdę godny uwagi. Kolejna rzecz, jeżeli mówimy, jesteśmy przy tym jedzeniu, to mata pod krzesełko. Nasz dywan i tak, i tak już jest naprawdę zniszczony i będziemy musieli pewnie za jakiś czas go wymienić. Marzą mi się panele, ale to też nie wiem, czy to jest dobry pomysł z małym dzieckiem, bo James uwielbia stukać wszystkim i mamy element, gdzie mamy posadzkę i tam to jest jego ulubione miejsce, żeby właśnie stukać czymkolwiek, dlatego nie wiem, czy panele to by było dobre rozwiązanie, ale wydaje mi się, że są o wiele łatwiejsze w czyszczeniu. Ale wróćmy do maty. Mata, taka, którą się wyściela pod krzesełko, to jest po prostu zbawienie, które uratuje ten dywan jako tako. Oczywiście, jeżeli mój syn ma większy zasięg, no to niestety A to nic nie poradzę. Jest jeszcze jeden mebel, o którym Wam chyba nigdy nie wspomniałam, a używamy go praktycznie codziennie. Nie używamy go codziennie na 100% i jest to fotel bujany. Z tym, że on jest na takich specjalnych łożyskach. Nie wiem, jak to się nazywa oficjalnie, przepraszam. Po angielsku to jest gliding chair. Po prostu przesuwa się tak jak ja właśnie w tym momencie do przodu i do tyłu. I jest to fotel, z którego ja korzystałam na początku, kiedy karmiłam małego. W tym momencie Gavin też właśnie tuli go, czytamy mu książeczki w nim. Jest bardzo wygodny, po prostu niesamowity dla naszych pleców. Możecie też do niego dokupić na przykład takie specjalne krzesełko na nasze stopy. Ja nie chciałam tego. I pomimo tego, że krzesło jest dość dużych rozmiarów, zupełnie nie żałuję jego zakupu i na razie też nie mamy zamiaru się go pozbywać, z tego względu, że jest po prostu bardzo wygodnym i użytecznym meblem. Kolejna rzecz, z której jestem niesamowicie zadowolona, to nasz wózek, który wiele przeszedł. Miałam też spacerową wersję wózka, którą odsprzedałam mojej koleżance, która też jest z niej bardzo zadowolona z tego względu, że ona trochę częściej porusza się autobusami i potrzebowała mniejszego wózka. O wózku robiłam Wam recenzję, może nie powiedziałam zbyt dużo o tej spacerowej wersji, ale codziennie go używamy. Mamy też spacerówkę, którą kupiłam kilka miesięcy temu przed wyjazdem do Polski, przepraszam synku. Jest to McLaren, też właśnie patrzę na niego i w tym momencie go nie używamy, ale jest to wózek po raz kolejny. Wiem o tym, że jeżeli nie będziemy go potrzebować, to będę mogła go ponownie odsprzedać i ktoś będzie mógł z niego korzystać. Wszystko, jeżeli chodzi o takie większe zakupy. A teraz powiem Wam o takich mniejszych rzeczach, które też bardzo nam się przydają. I część z Was nadal mnie pyta, co myślę o kocyku z Lamilou. <laughs> Codziennie, jest codziennie używany. Widzicie, wygląda w ten sposób. Ile razy go prałam. James go kocha, mój mąż go kocha i marzy o tym, żeby posiadać większą wersję tego koca, ale boję się, bo chyba nigdy by nie wstał. Ręczniczek z Cuddledry, ten wygląda jak <laughs> taki mały robaczek jakiś świętojański z czułkami. Mięciutkie, świetnie się piorą i używamy ich codziennie. I jeszcze jedna rzecz, o której też Wam nigdy nie wspomniałam. Jest to pojemnik na mokre chusteczki, którego szukałam, ojejku, kilka miesięcy. Moja mama kiedyś coś takiego używała, jak mój brat jeszcze był malutki, a to było 18 lat temu i mamy jeszcze jedno opakowanie właśnie, które bardzo dobrze się trzyma. Fajny, ja kupiłam to akurat w Whole Foods, ale wiem, że można znaleźć je z firmy Pampers w takich dużych, dużych supermarketach w Bootsie, na dziale dziecięcym, tylko nie wszyscy go mają. Bardzo lubię te pudełko ze względu na to, że chusteczki w nim nie wysychają i mamy dwa opakowania, jedno stoi w sypialni, a drugie stoi w pokoju, żebyśmy mogli po prostu używać z nich w różnych miejscach w razie potrzeby. I na dzisiaj to już chyba wszystko. Trzymajcie się serdecznie, do zobaczenia, usłyszenia, pa!